Jak rośnie czosnek? Kupiony w sklepie ząbek, nie jest jednak tego, ząbek czosnku, kiedy wsadzimy do ziemi, wsadzamy go do ziemi w październiku, wypuszcza taki jakby czosnkowy szczypior. I teraz tak, w momencie, kiedy zaczyna tutaj pojawiać się, o właśnie, coś takiego, czyli kwiat, który potem przeradza się w nasionka czosnku. Jonaś mi już tu zjada. Smakuje ci czosnek? Smakuje? Co to? Smakuje czosnek? Ostre? <laughs> To wypluj. Chyba że zjadłeś. Możesz wypluć, bo ostre. Kiedy pojawia się nam kwiat, tutaj właśnie w tym miejscu, to należy tę gałązkę uciąć. I wtedy siła cała wzrostu idzie w ziemię, gdzie pod ziemią rośnie nam cała główka czosnku, taka, którą kupujemy w sklepie. Ale jeżeli zostawimy, tak jak ja tu zostawiłam sobie w części, żeby sobie zobaczyć, jak to urośnie, bo jeszcze nigdy tego nie robiłam. Jeżeli zostawimy, żeby wyrósł nam kwiat, o tak jak tutaj, to teraz mamy sierpień, to w sierpniu, nie, nie urywaj, Jonasiu, pojawiają nam się już małe czosneczki, które <laughs> nadają się do posadzenia w październiku, czyli za 2 miesiące będą się nadawały do posadzenia na kolejny czosnek. Tylko że jest jeden taki myk. Jeżeli posadzimy właśnie z tych główek ten mały czosnek, one są takie maleńkie, to wtedy na przyszły rok, przez cały rok, dopiero z takiego jednego maleńkiego ząbka zrobi nam się jeden ząbek taki większy. I dopiero ten jeden ząbek większy, łapla! Chodź, daj rękę. Dopiero ten jeden ząbek większy, jak zostawimy w ziemi na jeszcze kolejny rok, to dopiero wtedy pod spodem wyrośnie cała główka. Dlatego właśnie czosnek ma cykl dwuletni z nasion. Natomiast jeżeli sadzimy właśnie nie te małe nasionka, tylko od razu duży ząbek i ucinamy to, co pojawia się kwiat. Siła, która tutaj jest czerpana właśnie z wody, gleby i liśćmi ze słońca, sprawia, że tam pod spodem rośnie cała główka czosnku, która jest do zebrania właśnie jesienią.
Kwiaty już odpadły, zostały zapylone i powstały małe ząbeczki czosnku. One mają jakieś pół centymetra, może trochę więcej. O, zobaczcie, tu jeszcze się nie otworzyło. Tu są jeszcze, widzicie. Przepiękne. Czosnek, który jest bakteriobójczy, grzybobójczy, jest naturalnym antybiotykiem dla nas wszystkich, ale też dla roślin. Ząbki czosnku oraz nawet łupiny z czosnku wystarczy. Jeżeli wrzucimy do gnojowicy, tutaj jak widzicie, mam tam taką beczkę dużą. Ja tam wrzucam... Jonaś! Nie! Nie jedz mamuni tego. Ten czosnek chroni mi rośliny przed chorobami grzybowymi. Zabija je po prostu bakterie te złe i grzyba. I dokładnie to samo dzieje się w naszym organizmie, kiedy spożywamy surowy czosnek. Dokładnie to samo. Zabija nam bakterie, wirusy i grzyby. Polecam uprawę czosnku. Ja w przyszłym roku, a właściwie już teraz w październiku będę chciała zrobić sobie tutaj całe to poletko, co tutaj widać. Oto. Właśnie w czosnku. Bo teraz było to tylko takie eksperymentalne. Część zostawiłam, żeby urosły te główki, żebyśmy z dziećmi zobaczyli, jaki jest cykl właśnie życia czosnku. A tutaj są te, które mają ucięte i też zobaczymy, co z tego będzie za 2 miesiące. Mam nadzieję, że coś wykopiemy spod ziemi. Trzeba też uważać, czasami jest tak, że czosnek jest wciągany pod ziemię. Wciągany pod ziemię. O, patrzcie, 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 tworzy się główka, widać, nawet mi wyszła jedna. O, tu też, ale jeszcze nie są za duże. Czasem czosnek jest wciągany pod ziemię, to trzeba zaobserwować sobie, żeby nie był za głęboko. I wtedy należy na przykład tą zieleninę, która rośnie koło siebie, czosnek, czosnek, związać ją ze sobą, żeby nam jednak nie zapadło się. Już wychodzimy, już.